Witajcie kochani, słuchajcie, dzisiaj zabieram Was znowu do Hvaler na siostrzaną wyspę Søndre Sandøy, która nazywa się Nordre Sandøy. Ta wyspa ma powierzchnię dwa przecinek cztery kilometra kwadratowego, czyli jest mniejsza. No i co mogę Wam powiedzieć tak w skrócie, że ponoć na tej wyspie, mam nadzieję, że to jest prawda, bo ja doczytałam to i zanim cokolwiek Wam przekażę, staram się doczytywać z wielu źródeł, bo niektóre źródła są niewiarygodne, że ponoć na tej wyspie <clears throat> rosły pierwsze pomidory na wolnym powietrzu w Norwegii i ponoć na tej wyspie rosły kasztany jadalne. Czy to jest prawda? Nie do końca wiem, ale tak było opisywane, więc przekazuję Wam tą informację. A od siebie szczerze mogę powiedzieć, że ta wyspa nie była dla mnie łaskawa. Po pierwsze, zgubiłam się na niej. <laughs> Ci, co mają Facebooka, wiedzą o tym. A po drugie, <clears throat> niestety byłam cała w kleszczach. Wyjęłam piętnaście kleszczy razem powbijanych. Pierwszy raz w życiu, przysięgam Wam, widziałam taką ilość kleszczy. Miałam czarne ręce, miałam czarne nogi. Szybko się obtrzepywałam, nawet miałam pomysł, żeby Wam nagrać, ale doszłam do wniosku, że nie, bo, <laughs> bo chciałam to z siebie strzepać. One się tak poprzyczepiały. Ja jeszcze do tego byłam strasznie spocona, bo było bardzo gorąco i dużo się wspinałam, bo tam była ciężka wspinaczka, bo poszłam w trudniejsze tereny, żeby Wam pokazać oczywiście. To było straszne. Drugie straszne przeżycie, które było trochę tra- traumatyczne dla mnie, to to, że zgubiwszy się na tej wyspie, musiałam przejść takim kanionem, praktycznie zjechać na tyłku, na moich pośladkach, w dół do wody i iść wodą. No i niestety tam spotkałam mewę, która na moich oczach zdechła, umarła. Było to bardzo przykre i niemiłe doświadczenie. Mam nadzieję, że więcej nie będę miała takich niemiłych przygód, raczej fajniejsze. Ale ogólnie wyspa, mogę Wam powiedzieć, że jest bardzo ładna, tylko większa część jest zalesiona. Druga część wyspy jest taka malutka, żeby ją zobaczyć, przynajmniej dla mnie, ale jest bardzo ładna. Jeżeli ktoś ma ochotę, może pojechać i nie polecam wchodzić w drogi leśne, ponieważ kleszcze to nie było tak, że one mnie się przyczepiły gdzieś w trawie, w krzakach, chodząc potem nic nie miałam. One się przyczepiły na mnie na kamieniach, bo wspinałam się do jaskini, takiej mini jaskini, bo tam były takie pozwalane kamienie. Także y, ja chyba nie wrócę na tą wyspę, może kiedyś, y, na razie muszę trochę ochłonąć od niej, ale na Hvaler, kochani, jeszcze wrócimy. Y, teraz Wyjeżdżam sobie i zobaczycie gdzie, jak nagram filmiki. A teraz życzę Wam miłego oglądania. Jeżeli podoba Wam się ta wyspa mimo wszystko, co nagadałam teraz, to subskrybujcie i lajkujcie. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, hej pa!
Teraz będzie trochę schodzenia w dół, jak widzicie. I dalej powinno być trochę lżej. To idę, wyłączam, bo pewnie się wywrócę. <laughs> Jest to bardzo trudny szlak. Oczywiście ja sobie taki wybrałam, bo musiało być jaskiniowo, grotowo jest. Ale jest gorąco. Mam tylko wodę do picia i trochę jedzenia. I po prostu muszę odpocząć, ale jest super. Nie wiem, czy do domu wrócę. <laughs> Uh. Witajcie kochani, słuchajcie. Można, można. Zgubiłam się na wyspie. <laughs> Trzymajcie kciuki, żebym wróciła do domu.
Słuchajcie, skończyła mi się droga lądowa. Idziemy wodną. <laughs> Muszę iść ostrożnie, bo jest dużo muszli, które lubią pociąć nóżki. A, właśnie mi tną. Trzeba iść bardzo, bardzo ostrożnie. Nie wiem, o co chodzi, co się stało. Co się stało, maleństwo? Co się stało, rybko? Rybko moja.
Żyję, wracam do domu, chwilę odpoczywam. Nie chce mi się wracać, tu jest tak fajnie. <laughs> Filmiki będą.